To przestało być.
Witam serdecznie, moje drogie panienki, na czytaniu tygodniowym. Zobaczmy, co też energie przynoszą dla Was. Do tej pory były bardzo fajne energie, takie niewiele tu było, tylko uraczka, były takie czyszczące, energetyczne, ale takie bardzo fajne. Natomiast zobaczmy, co dla naszej panny na ten tydzień. E, powiem Wam, że ja miałam stresujący tydzień. Początek tygodnia był taki, że rozłożył mnie na łopatki. Potrzebowałam całej doby, żeby do siebie, potrzebowałam całej doby, żeby do siebie dojść energetycznie, żeby po prostu gdzieś tam wiadomości, które dotarły, ale nie wolno się takim, powiem tak, moje drogie panienki, nie wolno się dawać takim emocjom z tego względu, że ktoś się nimi karmi. To są, są to ludzie, no bo to oczywiście wiadomości od ludzi, są to ludzie, którzy, czy są to wampiry energetyczne, no tutaj to można to i tak nazwać, ale ludzie, którzy się po prostu karmią czymś, czymś, co jest waszym, waszym smutkiem, waszą stratą energii, waszym rozczarowaniem i to jest właśnie takie niestety bardzo, bardzo przykre. Trzeba z tego podnosić się szybciutko, otrząsnąć i iść dalej. Także tak to, moi drodzy, widzę. No mi zajęło dobę, żeby się otrząsnąć, chociaż ja zazwyczaj jestem taka, że no trudno, nie ma, no to jak nie, jak nie drzwiami, to oknami, tak, ale, ale do pewnych ludzi nie warto podchodzić i nie warto sobie, nie warto sobie strzępić języka, po prostu trzeba przejść, jak nie z tej strony, to się, to się po prostu obejdzie temat, z drugiej strony się znajdzie rozwiązanie. Lecimy, panienki, co dla Was na ten tydzień? trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Aż nieprawdopodobne. No bardzo się cieszę, słuchajcie. Mamy tak, początek tygodnia, coś zauważamy, znajdujemy pomysł na zarobkowanie, na tworzenie siebie, na otwarcie się tak naprawdę, czy na, czy na tworzenie swojej, być może część panien, Igorku, troszkę ciszej proszę, część panienek energetycznie, energetycznie wzrośnie, poczuje się bardzo kobieco czy męsko, tak, bo tutaj Państwo musicie pod siebie podłożyć, ale takie zainwestowanie, bym powiedziała, w siebie nie bardzo, to jest tak jakby, o kurde, mamy lato, o kurde, zaczęło się robić gorąco, zaczęło się robić ciepło, no to coś muszę ze sobą zrobić, tak, czy ogolić nogi, czy, czy jak to się mówi, wąsy, <laughs> to zwał to jak zwał, ale, ale jest tak, coś odkrywacie, odkrywacie może nie tyle, że uniwersum, ale jakąś prawdę rządzącą materią. To jest takie, pannom jest to bliskie, tak, ale jest to sposób na zarabianie, sposób na tworzenie, sposób na dodatkowe źródło dochodu. Natomiast coś, co jest związane też z pasją, bo to jest takie tworzenie, takie lekkie tworzenie, to nie jest coś, co, co przychodzi z przymusem, co trzeba zrobić. Jest otwarcie się, wiele panienek się zakochuje, wiele panienek jest otwartych, wiele panienek eksponuje siebie. Macie w tym tygodniu panny siłę, tak, panny siłę mają i w pracy, i w energiach, i w uczuciach, tak naprawdę tutaj we wszystkim, co jest możliwe. No i także tak to, tak to tutaj, moi drodzy, widzę. Mamy tutaj, kochani, jeszcze jakąś walkę pod koniec tygodnia. Jest walka pod koniec tygodnia, jest zaprzestanie, ale jednocześnie walka, która przynosi zwycięstwo, która kładzie bardzo dobre podłoże tak naprawdę dla Was, moi drodzy, na przyszłość. Koniec tygodnia, osiągnięcie na laurach w swojej własnej energii, tak naprawdę w dobrej energii, energii cesarzowej, czyli takie zasłużone, zasłużone cieszenie się, zasłużone cieszenie się tak naprawdę swoją, swoimi osiągnięciami z tego tygodnia. Coś nowego, coś nowego osiągniecie, coś nowego uda Wam się tu osiągnąć. No trochę się głośno robi, mamy tu i perkusję, i, i ten, no dobra, ale <clears throat> także tak to, moi mili, widzę. Jest w każdym bądź razie, w każdym bądź razie mamy tutaj bardzo dobre energię dla panny. Jest skorzystanie z czegoś, myślę, że jest przypływ gotówki, myślę, że jest stworzenie czegoś. Myślę, że są jakieś zadowalające wieści, idą informacje zadowalające. Tydzień, tydzień jest bardzo płynny, on nie jest taki jak w zeszłym tygodniu, że to jest taka szarpanina, że coś się mogło wydarzyć. Tutaj jest, tutaj już jest energia postępująca, ale energia dodająca siły. Mało tego, będziecie piękne, będziecie piękni, będziecie zauważeni, tak? Jesteście zauważeni w świecie, jesteście, zawalczycie wręcz o siebie, zawalczycie o swój dostatek. Ktoś, kto stanie na waszej drodze w tym tygodniu, no to po prostu lepiej, żeby zszedł z tej drogi, bo e, pokazujecie, gdzie raki zimują, bo w was jest ta siła, w was jest ta energia. To wy jesteście tymi cesarzowymi tak naprawdę, moi drodzy, więc nic tu więcej ująć, nic tu więcej dodać. Jeżeli chodzi o zdrówko, moi drodzy, to bardziej bym powiedziała, że jest, no tutaj są kości, tu są ramiona, tu jest kręgosłup, coś się zadziewa. Chodzi o końcówki nerwów, o tak bym powiedziała, że czyli jakieś, nie wiem, czy są to nadwyrężenia, czy, czy są to, ale czy są to przyczepy w, w dłoniach, w kręgosłupie, w, w, przy mięśniach, ale coś się zadziewa, tak? I tutaj jest, ale tu jest bardziej leczenie, tu jest bardziej taka rekonwalescencja, szybkie takie podchodzenie, dochodzenie do, dochodzenie do normy. No i oczywiście uwaga na spuchnięte nogi, czyli żylaki, coś tam się z limfą dzieje. O to dbamy, pijemy, moi drodzy, żeby nic złego się nie zadziało. Piękna karta z przełożenia, uda się coś zarobić, przychodzą jakieś pieniążki, czy są to pieniążki darowane, czy są to pieniążki zarobione, ale coś przychodzi, dobra informacja, nic się złego nie zadziewa. I jeszcze, moi drodzy, ponieważ tutaj była ta energia, a jest to siedem kart, to jest tak, jesteście obserwowani, ktoś pod wami dołki kopie. Jest to, są to osoby urzędowe, chcą podkopać pod panną, jeszcze tutaj, bo miałam tego nie czytać, ale doczytam wam jeszcze do końca. Jest kopanie, jest sprawdzanie, kopanie, jakieś, nie wiem, ktoś chce wam coś udowodnić, ale są to osoby urzędowe. Macie siłę, pięknie, to jest tak jakby nie musicie się, nie musicie się czegoś bać, tak, bo to jest tak jakby sprawdzanie, taka, Patrzenie na coś, podglądanie, podglądanie, patrzenie, patrzenie, czy to jest zgodne, czy wy robicie coś zgodnie z prawem, czy, czy te, no to jest takie, będzie ktoś was sprawdzał i obserwował, moje drogie panienki, ale macie siłę, jesteście uczciwe, więc tak naprawdę wygrywacie, nic złego się dla was nie zadziewa. I jest tylko triumf w postaci dziesiątki denarów, najstarszej karty z blitek, więc tak naprawdę jest to piękna karta, bo ona zbiera cały, tak naprawdę zbiera całego tarota w sobie, ona zawiera całego tarota w sobie, mimo że to są blitki, ale ona zawiera całego tarota w sobie, więc tak naprawdę dobre osiągnięcie, coś bardzo fajnego osiągniecie. Natomiast mimo że są piękne energie, nie proponowałabym, ponieważ tam jest troszeczkę walki, to nie proponowałabym kupna sprzedaży, ale to jest takie bardziej wejście wewnątrz, spojrzenie na siebie od środka, takie właśnie zajęcie siebie, rozkwitanie, o tak bym powiedziała, rozkwitanie pomalutku, parcie do przodu, ale rozkwitanie, ten rozkwit taki emocjonalny, energetyczny i takie małe tworzenie czegoś dla siebie, tak? Tworzenie, pójście po coś fajnego dla siebie, moi drodzy. Pozdrawiam, kochani, serdecznie i do kolejnego czytania. Buziaczki, hej, pa!